O, pogromca szos i zniewieściałych serc. Tak są moje nogi ulokowane na baczku. A czuję wiatr na boczku. <laughs> Eee, nie no, wesoły, śmieszny, mały maszynek. Pozytywny. A co? Dobra, szybka w dół. Twarzy nie będą widzieli. Mikrofon mi się przestawił na ucho. Zobaczymy, czy będzie mnie słychać. Bo w takim wypadku na pewno będzie tych z interkomu lepiej słychać. A czy mnie? Nie wiem, zobaczymy. Także co? Na piątym biegu, pyrkanie, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt i bajka. Gdzie by tam się zatrzymać, żeby go tam wam w, cało, w całej okazałości pokazać? To jest pytanie. No, hebelek z przodu, muszę przyznać, daje radę. A tylni? Nie, tylni standardowo, spowalniacz. A jak tym się buja? Jen, jakie to jest leciutkie! O rety! Jakie to jest leciutkie i zabawne. Kurde. Jest wesoła maszynka, ale powiem wam, że jak ktoś by chciał na prawo jazdy kategorii B, tak po prostu, żeby mieć, pojeździć na zwykłe prawko, no kurczę, dlaczego nie? Nie, no ale was tu pełno. Nie ma to jak przechodzić w miejscu niedozwolonym.
Dobra, my się tam gdzieś staniemy i wam go pokażemy w całej okazałości, jak to wygląda. Jen, odzwyczaiłem się od wachlowania biegami. Ale śmieszny baciuszek, taki, taki, oj, oj, oj. Ja lubię takie baki. W takim kształcie. No ale co, sto dwudziestka piątka. Nie wiem ile kłócy, nie chcę kłamać. Dużo osób się o niego podpytywało. Co tym tam tak rzuca ty lewo, prawo? Okej. My byśmy... O, tu kwiatki posadzili. Łożeż ty. Oj, oj, oj. No patrzcie wy na to. A ja sobie tutaj postawię. O. Tak, Maciuś se postawi. Maciuś se zgasi, nie? Ach. Stara becia. No i mamy takiego Q J-a. Q J Motor S R V sto dwadzieścia pięć. Przód. Całkiem fajnie hamuje. Tył. No jak to tył, nie? Zaraz sobie zobaczymy. Sucha ręka, chyba sucha. Uważając oczywiście na wydech, żeby się nie przyjarać. Ała, i się przyjarałem. Norma. No palec suchy. <coughs> Lecim! Na Szczecin. Nie no, zabaweczka kurde fajna. Powiem, yy, po naciągnięciu łańcucha naprawdę fajnie, delikatnie biegi wchodzą. Jak masełko. Yy, ale no, jak ktoś jest nieprzyzwyczajony, naciśnie klamkę, no to może się zdziwić. Co tu się wydarzyło się, się, się? Ty, ale przecież on już stamtąd nie wyjedzie. Ja. Masakra. A potem się dziwię, że autobusy nie jeżdżą. Łoj, plama oleju. Chyba. Tędy dojadę? No jadę.
Walimy tędy. Nieprzyzwyczajony, nie mój kierunkowskaz, nie moja... Wszystko. A dajesz pod górkę, dajesz, maleńki! Ciśniesz! Daję! Ja tu jest tyle biegów do przewachlowania. <laughs> Nie no, aj, śmieszny jest, nie ma co. Ale zabaweczka fajna, mi się podoba. No to co, no to tyle nas z małej przejażdżki, zabawy i radości, nie? Czas jeszcze raz zajrzeć pod spód, zobaczyć, czy wszystko działa i oddać. A co? A jak? <laughs> To na razicho.